Umiłowani w Panu Jezusie, dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia ukazuje nam, na czym polega pokora naszego Pana Jezusa Chrystusa. Gdyby Bóg nie przyjął człowieczeństwa, szatan by go nie kusił. Wiedziałby, z kim ma do czynienia. Ponieważ jednak Bóg stał się człowiekiem, dlatego bóstwo Chrystusa nie jest tak dla wszystkich oczywiste. Dlatego, wyłącznie dlatego szatan ośmielił się kusić naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest to straszne upokorzenie. Chrystus stał się, Bóg stał się człowiekiem. Jezus Chrystus był kuszony przez szatana, ten, który jest sam w sobie świętością. Nawet Chrystus był kuszony przez szatana. Jednym z powodów, dla którego Bóg tak urządził zbawienie, że posłał swojego Syna jednego, jednorodzonego dla naszego zbawienia, jest to, by Chrystus ukazał nam, jak mamy postępować. Jako człowiek mógł to uczynić. Jako prawdziwy człowiek, który miał człowieczeństwo zarówno co do ciała i duszy, który miał zarówno ciało ludzkie, jak i duszę, mógł być kuszony przez szatana. Oczywiście daremnie. Szatan tego nie wiedział. I to, co uczynił diabeł, te pokusy są oczywiście zawsze te same, dość prymitywne, a jednak zawsze skuteczne. Skuteczność szatana, gdy kusi bogactwem, powodzeniem, jest przeogromna, ponieważ ludzie pragną bogactw tego świata, pragną władania, pragną się pysznić, być nad innymi. Dlatego dają się zwieść diabłu. Dlatego mają coś z diabłem wspólnego przez zranienie grzechem pierworodnym, dlatego ma on do nich dostęp. Dlatego świat jest tak bardzo zły, tak bardzo upadły, dlatego ludzie są tak słabi i tak łatwo upadają w grzech, tak łatwo dają się szatanowi zwieść. I my musimy czynić to, co Chrystus. Naśladować naszego Pana Jezusa Chrystusa. To znaczy być chrześcijaninem, katolikiem, naśladować Jezusa Chrystusa. Tak jak On, być wytrwałym, tak jak On, walczyć przeciwko wszelkim pokusom. I tak jak On, z mocą, siłą mówić: idź precz, szatanie.
Jeśli tego nie będziemy chcieli czynić, jeśli nie będziemy tego zdania powtarzać w duszy chociażby wielokroć przez <clears throat> w ciągu dnia czy tygodnia, będziemy upadać. Idź precz, szatanie, to słowo, to zdanie ma tryb rozkazujący. Nie ma tutaj negocjacji, nie ma dialogu, nie ma rozmowy. Trzeba rozkazywać w imię Boże, w imię Jezusa Chrystusa, by szatan odszedł. Jego nie da się uprosić, jego nie da się przekonać, ułagodzić. Ale by ta moc, by ta prośba, by ten rozkaz miał swoją skuteczność, musimy robić to wszystko w imię Jezusa Chrystusa, Jego mocą, mocą Ducha Świętego dla większej chwały Pana Boga. Im więcej jesteśmy podobni do naszego Pana Jezusa Chrystusa, im naśladowanie na Jezusa Chrystusa jest w naszym życiu bardziej autentyczne, tym większa moc. To nam pokazują wyraźnie żywoty świętych. Im byli świętsi, tym więcej mieli mocy Bożej. Tym szatan bardziej się ich lękał, a też ich bardziej atakował, bo doprowadzenie do upadku duszy wybranej jest wielkim triumfem szatana. On nie nęka tych, nie kusi tak bardzo tych, którzy są upadli, którzy są w grzechach, którzy są z dala od Pana Boga, w nałogach i tak dalej. Ci ludzie już należą do jego trzody. On najbardziej skupia swe siły na upadku, na skuszeniu do upadku tych, którzy chcą naśladować Jezusa Chrystusa, którzy chcą być prawdziwymi katolikami, wyznawać prawdziwą wiarę i żyć prawdziwie po katolicku. Tacy będą kuszeni przez całe legiony szatanów w najprzemyślniejszy sposób. Będą chłostani przez diabłów, będą e, zwodzeni przez diabłów, będą e, przez tychże szatanów wbijani w jak największą pychę, by stracili moc wynikającą z naśladowania pokory Jezusa Chrystusa. Zaczynamy Wielki Post, pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu wypada dzisiaj w tym roku pierwszego marca. Pierwszego marca oznacza początek miesiąca, który jest poświęcony świętemu Józefowi. Wszystkie inne miesiące są poświęcone poszczególnym tajemnicom wiary, Jezusowi Chrystusowi, naszemu Panu, Matce Najświętszej. I święty Józef ma poza Jezusem i Maryją jako jedyny swój własny miesiąc, jako osobny, odrębny święty. To oznacza, że bycie częścią świętej rodziny, a jako małżonek Najświętszej Maryi Panny był prawdziwie, był prawdziwie częścią świętej rodziny i prawdziwie opiekunem naszego Pana Jezusa Chrystusa, e, oznacza to, że był ogromnie, ogromnie święty. I tak jak kiedyś e, otoczył opieką to, co się poczęło w łonie Najświętszej Maryi Panny, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawcę, ochronił go przed siepaczami Heroda, ochronił go przed chłodem i głodem, ochronił go przed niewygodą. Tak dzisiaj broni tej instytucji, która jest mistycznym ciałem Chrystusa, czyli Kościoła katolickiego. Kościół katolicki, rzymskokatolicki jest mistycznym ciałem Chrystusa, dlatego że jest przedłużeniem żywota ziemskiego naszego Pana Jezusa Chrystusa, jest przedłużeniem Jego misji, Jego apostolstwa. Słowa Kościoła są słowami Jezusa Chrystusa. Rozkazy Kościoła są rozkazami Jezusa Chrystusa. Zakazy Kościoła są zakazami Jezusa Chrystusa. Kościół to Chrystus tu i teraz. Kościół to mistyczne ciało Chrystusa. Dlatego Ojciec Święty Pius dziewiąty publicznie i oficjalnie ogłosił świętego Józefa patronem Kościoła, prosząc go o opiekę w tych trudnych czasach, których, które się już zaczynały, o to, aby bronił Jezusa Chrystusa, aby mężnie walczył o to dziecię, które zostało mu powierzone, by post Jezusa Chrystusa i owoce Jego męki były przekazywane dalej. Zatem święty Józef, <clears throat> modlitwa czy też nabożeństwo, szczególne nabożeństwo do świętego Józefa jest koniecznie potrzebne. Jeżeli Ojciec Święty Pius dziewiąty ogłosił świętego Józefa patronem Kościoła w połowie dziewiętnastego wieku, to tym bardziej dzisiaj, to tym bardziej dzisiaj, tym więcej dzisiaj winniśmy upraszać świętego Józefa za Kościół Święty Katolicki, by go ochronił. On ma tę moc, on ma te łaski, on ma te cnoty, które pozwolą mu ochronić Kościół katolicki. Tenże <clears throat> najpokorniejszy święty Józef, najczystszy święty Józef jest w stanie obronić Kościół Święty przed modernistami. Tylko on, po Najświętszej Maryi Pannie. Tylko on i nikt inny. Jeżeli chcemy tego, by święty Józef Obronił Kościół przed straszliwymi herezjami, przed tymi atakami, które teraz szczególnie są mocne, to musimy też wzorować się na świętym Józefie, tak jak na Panu Jezusie, tak jak na Najświętszej Marii Pannie. Musimy być taki, tak jak On, pokorni, czyści, przede wszystkim posłuszni. Święty Józef był najposłuszniejszy. Modlimy się w litanii do świętego Józefa. Józefie, najposłuszniejszy. Posłuszeństwo jest tą cnotą, która sprzeciwia się pierwszemu buntowi, który się dokonał przeciwko Bogu. Bunt aniołów polegał na tym, szatana i jego popleczników polegał na tym, że nie chcieli być posłuszni. Nie chcieli, by zbawienie dokonało się przez Jezusa Chrystusa i Jego niepokalaną Matkę. Dlatego Pan Jezus był najposłuszniejszy swojemu Ojcu, tylko Niepokalana była najposłuszniejsza Bogu Ojcu, dlatego też święty Józef jest najposłuszniejszy Bogu Ojcu, by odwrócić skutku, skutki tego straszliwego buntu, grzechu pierworodnego. Jeśli nie docenimy, docenimy świętości posłuszeństwa, jego zbawiennych skutków, to przegramy tę walkę. Będziemy przegrani na wieki. Będziemy na wieki żałować, że nie byliśmy, że nie bylibyśmy, że nie byliśmy jak Józef najposłuszniejsi. Posłuszeństwo sprzeciwia się diabłu, sprzeciwia się piekłu i pysznym tego świata. Różne są rodzaje posłuszeństwa, to najważniejsze to posłuszeństwo Kościołowi Świętemu. Rodzice winni wychowywać dzieci tak, by dzieci były im posłuszne, ale też muszą wielką rolę, wielkie zadanie wypełnić, by dzieci, widząc swoich rodziców, wiedziały, że mają one autorytet od Pana Boga. Bo rodzic, który e, zdradza dziecko, jest tym, który uczestniczy w tym, tej boskiej, e, w boskim planie stworzenia. Jeżeli rodzic będzie się oddalał od Pana Boga, to jego dzieci nie będą potrafiły sobie wyobrazić, że rodzic jest od Pana Boga. Winniśmy też posłuszeństwo chociażby w zakładzie pracy naszym przełożonym, póki nas nie zmuszają do kradzieży, oszustwa, kłamstwa, niemoralności. Musimy być posłuszni naszym przełożonym w pracy, musimy być posłuszni władzom państwowym i tak dalej. Jest to źródło wielkiego błogosławieństwa. Ci, którzy są posłuszni, są tymi, którzy będą prawdziwie królować. Święty Józef króluje w niebie razem z Panem Jezusem, w jedności z Nim, razem z Najświętszą Marią Panną, która jest także w niebie Jego małżonką. Dalej jest oblubienicą świętego Józefa.
Nie potrafimy sobie tej wielkiej miłości nawet wyobrazić ze względu na ogromne skażenie dzisiejszego świata, ale zawsze, zawsze chyba to skażenie było mniejsze lub większe. Jak wygląda prawdziwa, prawdziwa miłość świętego Józefa do Najświętszej Marii Panny, do Pana Jezusa. Prośmy, prośmy Go o właśnie wielką pokorę, o miłość do Kościoła, do Najświętszej Marii Panny, miłość również do ubóstwa, które jest konieczne w jakimś zakresie. Nie każdy ma żyć ubogo jak zakonnik, jak franciszkanin, ale każdy ma żyć w oderwaniu od rzeczy stworzonych, by wykorzystywać to, co jest mu potrzebne, co jest mu dane w najodpowiedniejszy, w najodpowiedniejszy sposób, oszczędnie, tak by mógł sobie pozwolić również na pomoc potrzebującym, na wspieranie Kościoła, na inne zbożne rzeczy, bo jałmużna jest również konieczna do zbawienia, tak jak post, tak jak modlitwa. Jeśli komuś zbywa, to ma obowiązek, obowiązek wspomagania innych. Prosimy świętego Józefa o to, byśmy mogli przeżyć ten święty miesiąc mu poświęcony codziennie z imieniem świętego Józefa na usta. Niekoniecznie powtarzając cały czas to imię, ale tak byśmy pamiętali o świętym Józefie, mieli go w sercu, darzyli ogromnym szacunkiem, miłością i chcieli go naśladować we wszystkich jego cnotach. Chcieli być jak najświętsi, jak najposłuszniejsi, najposłuszniejsi Panu Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane serce Maryi.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.